Cześć, mam na imię Sebastian Wenzel. Zapraszam Was do udziału w naszym projekcie, który zakłada budowę toru z przeszkodami typu pump track. Tor będzie dostępny dla wszystkich, a w szczególności dla fanów sportów rowerowych, tych początkujących i tych, którzy jeżdżą już jakiś czas. Tor powstanie w Rajczy, w miejscu, gdzie dawniej stała maszyna rolnicza do młócenia zboża, tak zwana młóckarnia. Właśnie od tej maszyny nazwę wzięła początkowo nieformalna grupa młodych ludzi, którzy z czasem założyli Towarzystwo Sportów Górskich Młóckarnia. Kiedy maszyna przestała spełniać swoje zadanie, było tutaj boisko. Potem zbudowaliśmy boulder, czyli obiekt do wspinaczki bezasekuracyjnej. Potem pomyśleliśmy o dzieciach i tak powstało linarium. Przy okazji wyremontowaliśmy balda, nadając mu nowe, bardziej wyraziste kolory. Organizowaliśmy tutaj zawody wspinaczkowe. Teraz mamy w planach zawody rowerowe. Ideą naszych działań jest udostępnianie dla wszystkich bez względu na wiek, miejsca, w którym będzie można spędzać aktywnie czas wspinając się i jeżdżąc na rowerze. Naszym zamiarem jest stworzenie bazy, w której będzie wiele możliwości do realizowania siebie i swoich pasji. Bardzo ważnym elementem naszych projektów są wolontariusze, którzy swoim zaangażowaniem i entuzjazmem wspierają i uczestniczą aktywnie w naszych planach. Liczymy na to, że jak najwięcej ludzi weźmie udział w naszych przedsięwzięciach.